Widzowie, teraz koza Zuzia będzie jadła śniadanie. I po śniadaniu pójdziemy na to przedstawienie. Raczej koza Zuzia pojedzie rowerkiem, ale ja pójdę na nogach. I będę ją wiozła rowerkiem. Koza Zuzia pojedzie na rowerku, motorku, na to przedstawienie. No to karmimy Zuzię. Chodź, Zuzia, trzeba cię nakarmić, bo głodna na to przedstawienie nie pojedziesz, a pojedziesz rowerkiem. Pojadłaś, brawo! Zjadłaś wszystko. No to teraz możemy jechać na przedstawienie Iron Mana. No widzowie, my się już razem z kozą Zuzią widzimy na przedstawieniu Iron Mana.